Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. W naszej polskiej tradycji obchodzimy je wspólnie, rodzinnie, przy wigilijnym stole. Życzę wszystkim, żeby te święta były szczególne, wyjątkowe, upłynęły w ciepłej, radosnej, rodzinnej atmosferze, wolnej od trosk, wolnej od zmartwień. Z okazji zbliżającego się Nowego Roku życzę również wszystkim szampańskiej, wspaniałej zabawy oraz wszelkiej pomyślności w Nowym Roku. Dziękuję.
W imieniu Rady Miejskiej w Ozorkowie życzę całej społeczności miasta Ozorkowa zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten czas wypełnią miłe spotkania rodzinne, a pokój i nadzieja zamieszka z Państwem w Waszych domach. Z okazji nadchodzącego nowego 2015 roku życzę wszystkim samych szczęśliwych dni i spełnienia wszelkich marzeń.
Po raz kolejny hala sportowa przy ulicy Traugutta zamieniła się w siedzibę Świętego Mikołaja. To już trzecia edycja imprezy, podczas której rodzice i ich dzieci spotykają się ze świętym. Mikołaja chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Każdy doskonale wie, jak wygląda i na czym polega jego praca.
Rozwozi prezenty.
Święty Mikołaj daje dzieciom prezenty, tym grzecznym. Jest w czerwone ciuchy ubrany. Ma czapkę czerwoną z takim pomponem. No i jest dobry dla dzieci.
Będzie nam dawać prezenty. Jest święty i przynosi prezenty.
Mieszka w Laponii, na biegunie północnym, że ma swoich pomagierów, swój mały warsztacik.
Przed przyjściem Świętego Mikołaja najmłodsi obejrzeli świąteczny spektakl pod tytułem Bałwankowa Kraina w wykonaniu aktorów Teatru Piccolo w Łodzi. Nie zabrakło również przepysznych smakołyków dla wszystkich przybyłych gości. Jednak dzieciaki, a było ich dużo, bo ponad pół tysiąca, najbardziej czekały na Mikołaja. Święty stanął na wysokości zadania i każdy wyszedł z uśmiechem na twarzy i oczywiście z paczką. Zanim Mikołaj odleciał do Laponii, zdążył złożyć życzenia dla dzieci. Dorośli, odnajdźcie w sobie dziecko. Do was też te życzenia są kierowane.
Życzę wam z okazji tych świąt i z okazji przyszłego, nowego, coraz większymi krokami zbliżającego się nowego roku wszystkiego najlepszego, żebyście były szczęśliwe, żeby się spełniły wszystkie wasze marzenia, no i przede wszystkim, żebyście były zdrowe i grzeczne. Wówczas na pewno się jeszcze spotkamy.
Na święta idę do wnuczki. Całą wieczerzę wigilijną sama przygotowała. A pani Franciszko idzie do syna?
Te spotkania wigilijne organizujemy już od kilku lat. Zapraszamy zawsze swoich drogich sponsorów, którzy przyczynili się do tego, że możemy bardzo dobrze funkcjonować, wyjeżdżać na wakacje. Robimy to zazwyczaj w takiej konwencji, że przygotowujemy część artystyczną, dzieci śpiewają kolędy, ale też jest to na przykład przedstawienie teatralne, które mieliśmy w tamtym roku i wtedy dzieci pokazują swoje umiejętności, swoje zdolności.
Na świecie pokój święta, ucichły kłótnie, cisza. Pragniemy wszyscy, żeby do domów prawdziwa miłość przyszła. Żeby ucichły spory, nie było nienawiści. I sen o szczęściu w świecie bez wojen, żeby się ludziom ziścił.
Życzymy sobie tylu ludzi dobrego serca, którzy nas otaczają, bo mamy szczęście do dobrych ludzi naprawdę i dzieciaki też. I życzylibyśmy sobie w przyszłych latach, żeby nigdy nas nie opuszczali i zawsze byli z nami właśnie chociażby podczas tej wieczerzy wigilijnej.
Wesołych świąt!
Paczki z żywnością dla 154 potrzebujących rodzin rozdano przed świętami w Ozorkowie. 5 ton artykułów spożywczych trafiło do najuboższych mieszkańców. Pomoc przygotowało Stowarzyszenie Pomocna Dłoń, które od 2013 roku współpracuje z Urzędem Miejskim. Przez ponad 2 lata ilość rozdanych darów można liczyć w setkach ton. Dla prawie 500 potrzebujących rozdano artykuły spożywcze pierwszej potrzeby, takie jak olej, mleko, cukier, mąka, makaron czy konserwy.
W Ozorkowie jest dobry klimat do tego, żeby tę pomoc udzielać, bo to nie zależy tylko od pracy stowarzyszenia, ale także od tego, w jaki sposób władze miasta ze stowarzyszeniem współpracują, czy pomagają. Prawda? To są tematy, które taka naprawdę dobra współpraca zapewnia to, że ten program trafia do większej ilości osób.
Osoby, które potrzebują pomocy żywnościowej, kierowane są do stowarzyszenia na podstawie kryterium dochodowego. Są to najczęściej rodziny wielodzietne, osoby starsze, schorowane lub matki samotnie wychowujące dzieci, których zwyczajnie nie stać na godne utrzymanie rodziny. Dla nich tak naprawdę liczy się każda pomoc.
Mam dwójkę małych dzieci, jedno jest 7-miesięczne, drugie 3-letnie, które chodzi do przedszkola, no i koszta z ich utrzymaniem są dość duże, no i taka pomoc jest niezbędna, tak jak dla mnie.
Dzieci są zadowolone, dostajemy mleko, różne produkty, a więc można je spożyć, prawda?
Osoby, które otrzymują pomoc żywnościową, objęte są również standardową opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Żywność rozdawana potrzebującym przez Stowarzyszenie Pomocna Dłoń to efekt dobrej współpracy fundacji z władzami Ozorkowa, które również bezpłatnie udostępniają lokal oraz transport żywności. Miasto co miesiąc przekazuje też stowarzyszeniu 1200 zł.
Każda forma pomocy niesiona osobom tego potrzebującym zasługuje na wsparcie, zasługuje na pomoc. Te wszystkie osoby również. No nie możemy przechodzić obok tych ludzi obojętnie.
Wiadomo już, że pomoc będzie kontynuowana przez cały przyszły rok. Program unijny, z którego finansowany jest zakup żywności, został przedłużony do 2020 roku. Wzmożone zainteresowanie mieszkańców podczas grudniowego rozdania żywności wskazuje, że taka pomoc jest potrzebna.
Każda osoba, która potrzebuje tej pomocy, tą pomoc otrzyma, zarówno tutaj z ośrodka, jak również i ze stowarzyszenia. Oczywiście podstawą jest kryterium dochodowe z ustawy o pomocy społecznej.
Paczki rozdawane są zawsze raz w miesiącu w budynku MOPS-u przy ulicy Stypułkowskiego. Wiadomo już, że pomoc będzie kontynuowana w przyszłym roku. Osoby, które chciałyby otrzymać pomoc, proszone są o kontakt z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Ozorkowie. Następna akcja rozdawania żywności odbędzie się 22 stycznia 2015 roku. Wiele osób nie zgłasza się po pomoc, ponieważ wstydzi się tego, że poziom ich życia nie jest na odpowiednim poziomie materialnym oraz ze strachu przed oceną innych, na przykład reszty rodziny czy sąsiadów. Warto jednak przełamać strach i zgłosić się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w naszym mieście. Miejmy nadzieję, że po raz kolejny uda się pomóc jeszcze większej ilości potrzebujących rodzin.
Dajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże
Te spotkania wigilijne to już u nas są od 20 paru lat, 23, jak mnie pamięć nie myli. I zawsze staramy się zorganizować tak, żeby była jakaś krótka jasełka, przygotować kolendy i co roku też coś nowego wnosimy. Nasi uczestnicy przygotowują, albo nasi uczestnicy, ewentualnie terapeuci, tak jak było w tym roku. Ponieważ mówię, że cały rok biorą udział uczestnicy w różnych konkursach, występach, więc postanowiliśmy zmienić i w tym roku terapeuci przejęli ich pałeczkę.
Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki?
Życzymy sobie tak, na pewno śniegu, bo każdy sobie tego życzy, ale życzymy sobie dużo zdrowia i żeby osoby, które mają do czynienia z tymi osobami chorymi, żeby troszeczkę inaczej traktowali. To znaczy z naszych podopiecznych to raczej wszystkich no, nie zdarza się tam jakieś przykrości, ale mam telefony i głosy, że niektóre osoby potrzebują takiej innej pomocy, nie tylko jakiejś darowizny, ale dobrego, ciepłego słowa. A ja życzyłabym im dużo, dużo zdrowia, w ogóle dla wszystkich, dużo zdrowia i spełnienia marzeń, bo jeżeli będzie zdrowie, to myślę, że marzenia można spełnić.
Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Szopki zrobione z chleba, makaronu czy piernika można było podziwiać na początku grudnia w kościele przy placu Jana Pawła II. Dzieci, młodzież oraz osoby niepełnosprawne z całego województwa spotkały się na ogłoszeniu wyników ósmej edycji konkursu szopek bożonarodzeniowych Ziemi Łódzkiej, zorganizowanego przez Polskie Stowarzyszenie Ludzi Cierpiących na Padaczkę Oddziału Łódzkiego w Ozorkowie.
Nigdy nie spodziewaliśmy się, że tak długo będzie trwał. Jest coraz więcej prac, te prace są naprawdę tak atrakcyjne, z różnych, tak artystycznie wykonane.
W tym roku w konkursie wzięły udział 123 szopki z całego województwa. Głównym celem tego konkursu było zwiększenie uczestnictwa osób niepełnosprawnych w życiu społecznym oraz polepszenie kontaktu między nimi a mieszkańcami. Równie istotne było wyzwalanie kreatywności i pobudzenie wyobraźni twórców szopek.
Tu nie ma co oceniać, bo każda szopka jest wyjątkowa i przepiękna i przede wszystkim materiały i rodzaj wykonania tej szopki, w które włożono bardzo dużo serca, no to co widać oczywiście tutaj na naszej ekspozycji. I każda z tych kategorii ma swoją osobliwość, tak?
Oprócz ocenianych prac można było zobaczyć dwie szopki, które nie były objęte konkursem. Pierwsza przyjechała do Ozorkowa aż z samej Ghany. Jej autorem jest pan Zdzisław Skonieczko, który od lat podróżuje po całym świecie. Odwiedzając muzeum w Ghanie, postanowił zakupić figurki, które po przyjeździe do Polski umieścił w nietypowej szopce. Tak naprawdę to wszystkie szopki, czy to konkursowe, czy nie, wzbudziły zachwyt wśród mieszkańców, którzy chętnie wybrali się na ich pokaz oraz ogłoszenie wyników konkursu.
To jest dusza i serce włożone w każdą szopkę, a to jest najważniejsze. Nawet najskromniejsza. Przepiękna jest.
Trochę koncepcji trzeba mieć, jakiegoś własnego pomysłu.
Piękne są, no dużo pracy, no jedne z takich właśnie widziałam zapałeczek, drugie z takich jeszcze, no różne, no piękne są wszystkie, no co można powiedzieć. No.
Druga z pozakonkursowych szopek została zrobiona przez podopiecznych stowarzyszenia. Ze względu na zasadę fair play już od drugiej edycji konkursu ich szopki bożonarodzeniowe nie biorą udziału w konkursie. To jednak nie zwalnia podopiecznych z twórczego działania.
Mogą stworzyć coś wyjątkowego, mogą się pokazać, ale także rozwijają swoje sprawności manualne.
Budowa szopki z makaronu zajęła podopiecznym 2 tygodnie. Dla samych podopiecznych możliwość zaprojektowania od podstaw szopki bożonarodzeniowej była ciekawym wyzwaniem, z którym, jak twierdzą, poradzili sobie bez problemu.
Kleiliśmy makaron i malowaliśmy, a terapeutka nam pomogła, te większe rzeczy takie zrobiła, jak zbijała, czy tam w ogóle takie, co możemy się gdzieś uderzyć czy coś.
Satysfakcja tego, co robimy, prawda? To jest dla takie pomaganie innym, jak można było powiedzieć. O, dużo przy tym trzeba cierpliwości, wytrwałości.
Jak da się zauważyć, tradycyjne interpretacje szopek bożonarodzeniowych powoli odchodzą do lamusa. Wyobraźnia nie zna granic i obok tradycyjnie zrobionych szopek znalazły się również nowoczesne projekty oraz afrykański odpowiednik.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Corocznym zwyczajem spotykamy się w murach naszej szkoły i wystawiamy piękne przedstawienie jasełka dla zaproszonych gości, dla rodziców, dla naszych emerytów, rencistów z tutejszej placówki. Dzieciaki już dużo, dużo wcześniej przygotowują się do występów. Cała ta dekoracja, ta oprawa muzyczna i słowna jest takim wypełnieniem tego, co chcemy pokazać, co chcemy zareprezentować dla naszych gości, którzy do nas przychodzą.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Chcieliśmy przedstawić to, co potrafimy. Mam nadzieję, że nam się udało, no bo straszna trema mnie zapała, jak śpiewałem tą piosenkę. Nigdy nie było tyle osób, jak śpiewałem, tak? No to więc pierwszy występ mój w życiu.
Bóg się rodzi, czy zdaje sobie z tego sprawę? Z tego, co się lada, moment zaraz stanie. Maryja z Józefem ciężką podróż się wybrali. Jezus się rodził, nigdzie miejsca nie zastali. Zwykli pastuszkowie przyszli go witali. Trzej królowie nawet pokłon mu oddali. W żłóbeczku na świat przyszedł Zbawiciel, wszystkich nas ludzi, z grzechów odkupiciel. Bóg się rodzi.
Te dzieci z chwilą wyjścia na scenę już one nie mają tych barier. One prezentują to, co potrafią, lepiej lub gorzej, ale nie mają żadnych takich zahamowań przed tym, żeby wystąpić.
Dla dzieciątka mamy oto mirrę, kadzidło i złoto. Mówcie, pastuszkowie mili, czyście drogi nie zmylili.
Ani trochę, ani trochę, gwiazda nam wskazuje drogę.
W garażu Ochotniczej Straży Pożarnej w Ozorkowie jest już nowy wóz ratowniczo-gaśniczy. Druhowie od 2 lat starali się, aby znaleźć zastępcę dla wysłużonego Jelcza. Popularny jelonek, jak mawiają na niego strażacy, ma już 20 lat i wymaga coraz częstszych napraw. Na szczęście w tym roku pojawia się możliwość dofinansowania zakupu nowego wozu bojowego z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Dotacja wynosiła ponad 250 tysięcy złotych, jednak pozostałe fundusze strażacy ochotnicy musieli zdobyć sami. 170 tysięcy złotych z inicjatywy burmistrza Jacka Sochy przekazano z budżetu miasta Ozorkowa, 60 tysięcy z Krajowego Systemu Ratowniczego, a ochotnicy z Ozorkowa dołożyli 5 tysięcy złotych ze swoich składek. Najtrudniej było uzyskać pomoc od władz OSP.
Ostatecznie Zarząd Główny OSP w Warszawie przekazał brakujące 150 tysięcy złotych.
Tak sobie otworzyłem w internecie cały zarząd, mówię, kurczę, go tu przedzwonię, patrzę, jakiś dyrektor, mówi do spraw finansowych, gospodarczych, patrzę, dyrektor Golański. No i cyk, no i trochę tam naszej historii włożyłem Ochotniczej Straży Pożarnej, czyli 115 lat, medal Chomicza, Krzyż Waleczny za obronę Warszawy w 1939 roku. Także troszeczkę się Złoty Znak Związku, czyli my praktycznie mamy wszystkie oznaczenia najważniejsze, jakie Ochotnicza Straż Pożarna może dostać, mamy wszystko, tak? Także brakowało nam tylko tego nowego samochodu.
OSP w naszym mieście zrzesza około 100 druhów, z czego 27 jest uprawnionych do udziału w akcjach. Jednostka jest zarejestrowana w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i powinna mieć dwa samochody. Warunkowo do tej pory mogła dysponować jednym wozem, ale nowoczesny, sprawny sprzęt był niezbędny, by służby ratownicze mogły bez przeszkód pomagać w sytuacjach zagrożenia zdrowia i życia. Tak też było 7 grudnia, kiedy zapalił się rodzinny zakład stolarski przy ulicy Wschodniej. Do tej akcji wyjechał jeszcze stary, poczciwy Jelcz. W ogniu stanęła hala produkcyjna i pomieszczenia gospodarcze. Spłonęło całe wyposażenie warsztatu. Straty oszacowano na około 4 miliony złotych. Na szczęście nikt w tym pożarze nie odniósł obrażeń. W akcji brały udział jednostki Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z całego powiatu. Przy tak dużych pożarach liczy się każda minuta i ważne jest, aby jednostka miała wóz, który nie zawiedzie. Nowo zakupiony samochód to średni wóz ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Iveco. Posiada napęd na wszystkie koła i jest przystosowany do poruszania się w terenie. Kierowcy mieli już możliwość wypróbowania wozu w drodze z fabryki w Bielsku Białej.
Auto bardzo dobrze się prowadzi, tak? Jest nowe, wysokie, naprawdę dobra widoczność. No i to poczucie nowego samochodu, tak?
Ze starszym samochodem są problemy z odpaleniem, z nabiciem powietrzem, a w tego można po prostu wsiąść od razu i jechać do akcji.
Ten zakup, który stoi, no mówię, przed nami, posłuży nam na kolejne co najmniej 20 lat, bo nie sądzę, że będzie mniej, bo tutaj mamy samochód, który już ma 20 lat.
Do Jelcza i nowego Iveco może dołączyć niedługo jeszcze jeden pojazd. Władze OSP w Ozorkowie starają się pozyskać jeszcze jeden wóz. Miałby być to podnośnik przekazany przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Zgierzu.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się Dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Jest to przeżycie bardzo, bardzo głębokie. Miło mi spotkać swoich nauczycieli. Ja tutaj spotkałam swoich nauczycieli, którzy mnie uczyli w szkole podstawowej, którzy dawno już nie pracują, są emerytami. Jest to przeżycie głębokie, nie tylko z okazji świąt, które teraz niedługo będziemy przeżywać, ale nawet z powodów osobistych.
Miło nam się spotkać przynajmniej raz do roku, bo spotykamy się w mniejszych gronach, praktycznie z okazji różnych świąt, czy to Dnia Kobiet, czy Dnia Seniora, praktycznie, czy Dnia Edukacji. Natomiast jest to takie poszerzone już bardzo mocno spotkanie, pełne radości, ciepła, zrozumienia, wybaczania sobie, zapominania o tym, co było złe, a po prostu pamiętania tego, co najlepsze z życzeniami najlepszymi na nowy rok.
Miło jest też właśnie widzieć wychowanków, ponieważ gimnazjum nasze skupia uczniów ze szkoły numer 4 i z numer 5. Ja jestem nauczycielem ze szkoły numer 4 i miło widzieć właśnie naszych uczniów, że występują i prezentują swoje zdolności wokalne i recytatorskie.
Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.